A ja dzisiaj będę się wstydziła, jak będziemy to puszczać. Autentycznie było źle.
To jest normalne, więc...
No, ale ja, ja w ogóle sobie naprawdę, żeby już się rejent, to ja mam wszystko, wszystko.
Rejent, patrz, patrz, są wszystko notatki.
Mm. Wszystkie notatki.
Ha! I co?
No.
Mnie, mnie zabolało, jak porównywałeś mój special i od
O, <laughs> nie. A jednak.
Zabolało mnie.
Kurde. Oglądałeś to?
Oglądałem to.
Kurde. No to teraz trochę... To...
Dlatego unikałem rozmowy z tobą. Dlatego cię wystawiłem dwa tygodnie temu.
Tak czułam. Tak, tak czułam, tak czułam. Czułam, że to to naprawdę po kościach.
No bo jak można mówić, że Szumowski jest lepszy ode mnie? To jest, nie, to jest w ogóle jakieś bluźnierstwo.
To też chcę sobie to uświadomić w końcu, nie? W jakiś sposób, bo nie uważam, że nie jestem zdolny, uważam, że jestem bardzo leniwy. I, i często jest tak na przykład, że wiesz, wpadnie mi jakaś fajna dycha.
Bycie niezdolnym i leniwym się nie wyklucza.
Tak, ja uwielbiam Chałupkę bardzo, Mieszko, Mieszko też bardzo lubię. Mieszka? Lubię? Mm. Mieszkę? Mieszka?
Nie wiem kogo ty lubisz.
Mieszko. To, Mieszko jest przeze mnie lubiany, pozostali zresztą też, ale...
Słuchaj, Mieszko po polonistyce pewnie cię poprawi tak w komentarzu, nie?
<laughs>
No. O nie, telefon. Czy to mama?
O.
Nie, nie mama. Mogę odebrać?
Jasne, czuj się jak u siebie w domu.
Halo? A, no, nagrywamy teraz akurat. Cześć, Tomek. Halo. A skąd mój numer zdobyłeś w ogóle?
Ja tylko robię ten podcast.
No, one nie są liczone.
Jeszcze raz?
Nie są liczone.
Nie są już?
Do rankingu stand-upie nie są liczone.
A nie chodzi mi o ranking.
A co?
Chodzi mi o Golden tam...
Golden Open Micsy!
Dokładnie.
Albo Golden Micsy, jako oficjalna wersja stand-upedii.
No coś w tym stylu, no. I ten, bo jest mało już teraz podcastów e, robionych przez komików, więc...
No ale Antek został z bitami, on raczej teraz zgarnie.
No tak, no z tym nie wygram pewnie, ale będę miał drugie miejsce.
Raczej zgarnie statuetkę.
U nas nie ma pseudonimów, jak tam raperzy mają, nie? <laughs> Tak. Jak ja miał Krajewski, to Krajówa, to źle brzmi w ogóle. <laughs> Siłą Krajówa, dobry przelot, wjeżdża. Nie no, dobry przelot po Krajówie to by pasowało do Bydgoszczy, nie?
Słuchaj, no,
Proszę Państwa, to jest mój specjalny e, gość, Antoni Syrek-Krajewski.
Dąbrowski.
Dąbrowski, ja pierdolę.
To mamy intro, mamy intro, mamy...
Byłem, byłem, byłem pewien, byłem pewien, że tego nie spierdolę. To jest moja pamięć, to jest moja pamięć, rozumiesz to?
Ale stary, na dwa nazwiska jedno trafiłeś, więc jakby...